Konkurs Debiut Gospodarczy to inicjatywa, która ma na celu wspierać młodych świdniczan, dofinansowując ich pierwsze przedsięwzięcia w biznesie. W tym roku łączna pula nagród finansowych ufundowanych przez miasto Świdnica wyniosła sześćdziesiąt tysięcy złotych.
W tym roku biznesplany były bardzo mocno oceniane, oglądane i przez specjalistów z dziedziny bankowości, marketingu i zarządzania. W związku z tym te firmy, które doszły do finału, były to już firmy, które rzeczywiście stanowią taki, taką ścisłą elitę.
W piątek, dwudziestego trzeciego listopada w sali narad Urzędu Stanu Cywilnego swoje projekty biznesowe zaprezentowało sześciu debiutantów. Najlepszymi okazali się Dorota Tęcza z pomysłem na artystyczne wypieki oraz Bartosz Bolek z projektem trójwymiarowej wizualizacji maszyn. Dorota Tęcza otrzymała nagrodę w wysokości trzydziestu tysięcy złotych, natomiast Bartosz Bolek w wysokości dwudziestu siedmiu i pół tysiąca.
Pomysł na biznes to jest słodki biznes, cukiernia artystyczna. Wystartuje jak najszybciej, jak tylko skończymy remont, ale już moje wypieki będzie można zobaczyć na jarmarku bożonarodzeniowym, w którym wystąpię. Wykonuję wszystko od muffinek, pierniki, torty. Każdy może sobie wybrać, jak to ma wyglądać, jak smakować.
Będzie to, ogólnie rzecz biorąc, wizualizacja maszyn na potrzeby, targi tema-, na potrzeby targów tematycznych. Przedsiębiorcy z przemysłu, z gałęzi przemysłu ciężkiego będą mogli u mnie zamówić prezentację swoich produktów.
Na co przeznaczyć wygraną?
Wygraną przeznaczę głównie na oprogramowanie, ponieważ to wychodzi osiemdziesiąt procent ponad, ponad tej kwoty, którą, którą tam dostałem.
W czasie trwania obrad komisji zebranym czas uprzyjemniały występy artystyczne podopiecznych Młodzieżowego Domu Kultury.
Maszerują chłopcy, maszerują, młodość idzie z nimi w krok. Maszerują chłopcy, maszerują, młodość idzie z nimi w krok.
Prezydent miasta Wojciech Murdzek gratulował tegorocznym laureatom, życząc im wielkiej odwagi. Zachęcał także do przedstawiania pomysłów oraz wytrwałego dążenia do ich realizacji. My również dołączamy się do gratulacji i życzymy zwycięzcom powodzenia we wkraczaniu do świata biznesu.